Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Tak patrzę na siebie i tak mi się wydaje, że wręcz jestem tu jakaś popuchnięta. Powiem wam, że wszystko byłoby dobrze, tylko katar daje mi tak popalić. Mam cały nos zatkany po prostu. Chyba to zresztą teraz trochę mnie puściło, bo wzięłam sobie Sudafed, ale gdy muszę gdzieś wyjść i wiecie, nie męczyć się, to zakrapiam sobie nos, ale tak to męczę się, bo wiem, że to tylko pogarsza sytuację i będzie to jeszcze dłużej trwało. Kochani, mamy piątek, w poniedziałek Antoś już mam nadzieję pójdzie do tego przedszkola, bo już się dobrze czuje. Laurcia też się już dobrze czuje, tylko wiecie, lecą, lecą gile. Właśnie zamknij drzwi do mieszkania. Właśnie miałam się wam pochwalić, że przyszła babcia i zabrała dzieciaki i że ja skończę sobie sprzątać w kuchni, umyję podłogę, na spokojnie sama ze sobą wypiję kawę. A nagle usłyszałam krzyk Antka na klatce. Otwieram drzwi, a on stoi przed drzwiami. Ja chcę iść z tobą. A tak już się ucieszyłam z tej chwili samotności. Chciałam być sama, chociaż na chwilę.
Mama, mogę jeść ciepłego loda?
Co? Nie.
No to nie.
Wyszliśmy z domu. Nareszcie. Ja wodę za sobą, bo wszyscy o tym teraz mówią, ale ja naprawdę nie piję wody. Teraz wszędzie noszę ze sobą tą butelkę, żeby się nawadniać. A tu Antoś. Idziemy do babci, która wzięła Laurcie, tak? No. A ja troszkę oddycham chociaż na powietrzu. O, jaka śliczna! O, jaka piękna dziewczyna. Jest już dzień następny.
Co to, lisek? Zobacz, pa. Widzisz, jak grzecznie idą za mamą Laura?
I remember always all the mornings in the park, flying with my friends like we were Superman. Now that we are older, everything has changed outside, but we're still together in our hearts. I wish time were frozen and believe that we're still kids. Life has changed, it's falling, but together there is no tears.
Mama jest o tym, mama.
O, jaki porożek.
O, ale loga! Patrz, jaki tam jest loga.
Rogacz?
Piękne.
Mamo, chyba.
We're frozen and believe that we're still kids. Life has changed, it's falling, but together there is no tears. I only have Fear to let the innocence behind. There's a place within waiting for our comeback.
To nie jest telefon. Chodź, pomogę ci. Zrób Laurce zdjęcie. No, Laurcia, rób zdjęcia. Rób zdjęcia Antosiowi. Tam, na Antosia musisz patrzeć, patrz. O, zrobiła. O, tu widzisz, tu się kąpali albo prali. Nie, to prali.
Gdzie kopali?
Tu prali. Nie było pralek, tylko tak się... A myli się tam, widzisz, była misa, dzbanek i nalewali wodę i tak się myli.
No. To jest fajne. A tu jaka maszyna.
No kręć. Uważaj na zęby.
Ja dam rady.
Popatrz, jaka pralka.
Gdzie? Taka dziwna.
Pralka silnikowa.
A tu się pracowało.
No. Ciemno.
Magia.
Tu? Nie da. A to co? A to próbujemy kręcić.
Pralka taka stara, dawna.
To próbujemy kręcić. O, wow.
Wielki.
Widzisz, tam to koło się kręci.
Tata, puść.
Widzisz, młynarz to był gość na wsi. Słyszysz?
Wiadomo, jak zarządzał jedzeniem. Misiek,
Na swoją wysoką pozycję i majętność tworzyli często zamknięty krąg wiejski, o czym świadczy powiedzenie, jak się żenić, to równo, młynarz z młynarzówną. Widzisz?
popatrzcie, jaka jest moja żona. Jaka gwiazda oczytana. Patrzcie się. Ale pięknie wygląda w tym świetle.
Co to jest?
Na tle pralek. O!
I to światło idealne, podkreślające klimat skansenu.
Proszę Państwa. I
Jakbym popatrz, a jakbym
Tato, co to jest?
magiel.
wzięła taką maglownicę.
A tutaj to są, wiecie co to? <laughs> Tutaj młynarzówna miała swoje...
Ale patrzcie, jaki tu jest miecz.
Miejsce.
To są
Na bank, jakby mi czymś takim kazali ten, to na bank bym nie pracowałabym. Luśka, patrz na Lusię.
wózkiem jedziesz?
Patrzcie, tu jest pociąg.
No.
Ale masz fajnie, co Lula?
Zostaje to.
Ale super.
Ale tu wse to jest lezak. Ale dziwny.
Są taczki.
Rotacki.
Nie podnoś, bo to pęknie, to jest stare.
Ale to nie ma kół.
Ma.
Fajnie.
A jest.
Coś bym sobie wzięła na pamiątkę.
Patrzcie, jaka tu jest drabina.
Tam się nie wchodzi.
No, nie, tam nie wolno, piszę, proszę nie wchodzić.
Jestem pszczołą.
Ela.
Warszawski. Podejrzany.
Pszczoła odmiana żyrafa. Bzz.
No to nie wiem.
Widzicie, jaki najlepszy operator świata. Wszystkie kąty zachowane. A teraz stary trik z drona. Ujęcia z drona, darmowe.
A to jest hotel dla owadów.
Gdzie?
Tu.
No wiem.
Tutaj są wszystkie owady,
Pokaż.
których nie widać oczywiście. O, są te twoje kolorowe.
Co?
Na dole te kolorowe.
No. Moje ulubione.
Luli, gdzie tam są robaki?
Nie nagrywaj cały czas, bo tam jest jeszcze dużo do nagrania. A pamięci braknie nagle i co?
2 minuty. O, witamy!
No i co? Braknie pamięci i utnie się vlog. I będę musiała twoim nagrywać.
Patrzcie, to jest tak zwany styl na Skandynawkę.
Kiedy?
O, czyżby mój syn coś rozwalił? Oczywiście!
Tato, pomóż mi.
No, pomóż mi, bo co się stało? Skansen. Nic się tu nie działo przez 50 lat. Przyszedł syn. Zrobił swoje.
Ja nie.
Oho.
No nie.
Mhm. Kierowniczka, patrzcie się. O. Widzicie, jaka ona jest po prostu nie do zastąpienia.
Chodź. Chodź, Laura, zanim to mi to...
Halo? Co tu można kupić? Pomachaj mi.
Hejka.
Hejka. Co robicie?
Patrzymy.
Patrzycie?
No.
No to super.
Antoś, przecież ja się nie rozdzwonię.
Jestem stary ulosz. Stary ulosz. Ul obserwacyjny. O, nie widać mnie.
Chodź! Antek utknął przy owcach. Normalnie wszystkie liście z pszczyny pozbierał, żeby owce nakarmić. No. Szybko! Musisz ją pożegnać. Zrób jej papa.
Nie pada.